Chciałbym również podziękować za bezinteresowną pomoc.
W sobotę 5 maja w Starym Kisielinie miały miejsce obchody święta patrona strażaków, świętego Floriana.
Miesiąc myśmy duży, strażacy, my duży, Bogu na chwałę, ludziom na pożytek.
Udział w uroczystościach wzięły ochotnicze jednostki Straży Pożarnej z gminy Zielona Góra.
Dziękuję.
Podczas uroczystości odznaczono zasłużonych dla pożarnictwa ochotników, a następnie poświęcono zabytkowy sprzęt strażacki, który został odrestaurowany przez OSP w Starym Kisielinie. Na koniec, po części oficjalnej, występ artystyczny zaprezentowała Publiczna Szkoła Podstawowa z Drzonkowa.
Tu spotkaliśmy się w Kisielinie, wszyscy strażacy z gminy Zielona Góra, z okazji święta naszego patrona, świętego Floriana. A przy okazji, skoro jednostka OSP w Starym Kisielinie przygotowała takie cacko, czyli wóz konny, strażacki, no to poświęciliśmy ten wóz i
Świetlica w Drzonkowie wzbogaciła się o nowy sprzęt. Do dyspozycji dzieci została oddana konsola Xbox 360 wraz z dodatkiem Kinect. Umożliwia on tak zwane gry ruchowe. W świetlicy jest możliwość zagrania w takie gry jak Kinect Sports, Kinect Adventures czy Just Dance. Pierwsza z nich oferuje 6 dyscyplin: siatkówkę plażową, tenis stołowy, kręgle, piłkę nożną, boks oraz lekkoatletykę. Ponadto są konkurencje mieszane, które urozmaicają rozrywkę. Na konsoli w tym samym czasie mogą grać nawet 4 osoby. Świetlica otwarta jest codziennie od poniedziałku do piątku w godzinach od 15 do 19. 16 kwietnia dzieci ze świetlicy w Zatoniu miały okazję wziąć udział w sesji fotograficznej organizowanej przez Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Wsi Drzonków. Wykonane zostały zdjęcia w plenerze, na placu zabaw oraz w budynku świetlicy. W sumie wykonano ponad 400 zdjęć, każde z dzieci otrzymało jedno wydrukowane oraz kilkanaście innych zdjęć na płycie. W dniu 17 kwietnia w Świetlicy Wiejskiej w Zatoniu odbył się pierwszy turniej na konsoli Xbox 360. W zabawie udział wzięło 15 dzieci uczęszczających do niej. Konkurencją zmagań były kręgle z pakietu gier Kinect Sports. Rywalizacja przebiegała w czwórkach. Każdy z uczestników miał do dyspozycji 10 kolejek na zdobycie jak największej ilości punktów. Zwycięzcą okazał się Adam Pelc, który zapisał na swoim koncie 164 punkty. Głównym organizatorem zabawy było Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Wsi Drzonków oraz Rada Sołecka Wsi Zatonie.
27 kwietnia na deskach Teatru Lubuskiego zagościli mali artyści. Były nimi dzieci z oddziałów przedszkolnych znajdujących się na terenie gminy Zielona Góra. Każda z grup zaprezentowała układ choreograficzny oraz przygotowała piosenkę. W 15. już przeglądzie z tego cyklu wzięły udział przedszkola z Zatonia, Przylepu, Ochli, Nowego Kisielina, Zawady oraz Szkoły Podstawowej w Zawadzie. Derby dla Gorzowii. W ostatnim meczu przed fazą play-off ZKS uległ w hali CRS rywalowi z Zamiedzy 3-1. Wśród gospodarzy zawiódł kapitan Lucjan Błaszczyk, który w 5 setach uległ Martinowi Olejnikowi. Jedyny punkt dla ZKS-u zdobył Daniel Bąk, pokonując w stosunku 3-2 byłego zawodnika klubu z Drzonkowa Bogusława Koszyka. Znakomicie spisała się drużyna Stowarzyszenia Drzonków w Zielonogórskiej Lidze Szóstek. W 17. kolejce czwartej ligi pokonali drużynę FC Dachy 13-2, prowadząc do przerwy już 6-1. Najwięcej bramek dla stowarzyszenia zdobyli Piotr Jachacy i Miłosz Maciaszczyk po 4. Na 5 kolejek przed końcem drużyna z Drzonkowa nadal liczy się w walce o awans, mając 6 punktów straty do miejsca premiowanego grą w trzeciej lidze. Ze zmiennym szczęściem rywalizowali w ostatnich spotkaniach zawodnicy Stowarzyszenia Old Boys Drzonków. W meczu rozegranym 30 kwietnia z Lubuszanami przegrali po wyrównanym spotkaniu 2-1, a honorową bramkę dla gospodarzy strzelił Jarosław Marciniak. W kolejnym meczu na własnym boisku było już dużo lepiej. Stowarzyszenie wygrało zdecydowanie 5-0, prowadząc do przerwy różnicą 4 bramek. We wtorek, 1 maja w hali sportowej WOSIR zostały rozegrane międzywojewódzkie mistrzostwa makroregionu dolnośląsko-lubuskiego. Dobrze spisali się reprezentanci Lubuskiego. Wśród chłopców wygrał Samuel Kulczycki z Gorzowii Gorzów, a na trzecim miejscu uplasował się zawodnik ZKS-u Drzonków Hubert Kuchta, który również występował w deblu, gdzie z Kacprem Zającem wywalczył czwarte miejsce.